Codziennie. Hej widzu, jest to głos A I. A więc bez zbędnego gadania zacznijmy. Jak wiecie, moje filmy są codziennie o osiemnastej osiemnaście. Ale dzisiaj damy wam ściągi na fizykę. Mogą być wam potrzebne. Ogólnie mam takie coś. I to jest najlepsze, bo jak tak przyłożę, średnio będzie widać. Albo, patrzcie, poczekajcie chwilę. Chwilę, tutaj są też o, o takie cośki. Do tego przykładamy to. Tylko dobrem, czyli niebieskim. I widać. I tak sobie właśnie można robić ściągi. Albo jak będzie tutaj, można pokazać pani i nagle tak, cyk. Ha, łatwo. Takie coś mogę wam w sumie rozdać kiedyś. Jest to na tyle mocne, że można sobie przyłożyć, a tego widać tylko to i nie literki, więc spoko. Dobra. Zacznijmy. Poczekajcie chwilę. O, ogólnie, wybaczcie, nie ma chemii, ale mam jeszcze takie okulary. One służą do tego samego. I właśnie nimi się będziemy posługiwać. Idziemy. Czy to jest fizyka? Tak. Fizyka. Tutaj macie spis treści. Nie widać, widać, dobra. Pozwólcie, że ten kabelek będzie moim wskaźnikiem. To jest kabelek od mikrofonu. Jezus Maria, na którym kiedyś będę grał koncerty. Ogólnie jak widać, do tego jest takie coś. Czyli te właśnie folie dekodujące obraz. Po przyłożeniu w wyznaczone miejsce odczytasz tekst. Mamy tylko takie trochę większe. I folia imitująca ruch. Tak oraz zgubiłem. Ale może kiedyś być. Więc dobra. Przesuwając folię bardzo powoli, uruchomisz rysunki. Lecimy. Tutaj mamy pomiary i wykresy. Odległości między miastami. A w jakich jednostkach podajemy? Odległość między miastami. A w Polsce to tutaj dajemy kilometry jeden kilometr i B w Wielkiej Brytanii mile.
To bardziej na geografię, ale... Czas. Oj. Czas. W którym sportowiec pokonuje dystans stu metrów sekundy? W którym pokonujemy samolotem odległość między Warszawą a Londynem. To jest niebieskie i tutaj są <clears throat> godziny. A tutaj sekundy, więc można to zrobić tak, że o tak dajemy. Czekajcie na odwrót. O. I widzicie, można sobie zrobić zdjęcie i pobrać sobie coś na sprawdzianek. Dobra, idziemy dalej. Temperatura na dworze. Po pierwsze jest, może to bo lepiej jest i większe stopnie Celsjusza. I drugie to jest w Wielkiej Brytanii stopnie Fahrenheita. Masę ziarenek pieprzu gramy i cementu w workach kilogramy. Niepewność pomiarowa. Trzy osoby mierzyły grubość tej samej deski w tym samym miejscu. Pierwsza i druga tą samą szkolną linijką, trzecia suwmiarką. Przyrząd mierniczy otrzymujący następujące wyniki. No to wyproszę sobie o to. Możecie sobie przeczytać. To wszystko ja tego nie będę czytać. Dam wam trochę czasu na zdjęcie. I zróbcie sobie zdjęcie. Albo screena. Okej, zrobiliście. Przejdźmy dalej. Jak tworzymy wykresy? Poczekajcie, ten wskaźnik jest słaby. Okej, mam lepszy. Jak tworzymy wykresy? Przeprowadzono doświadczenie, w którym mierzono się ciężkości działające na pudełka o różnych masach. Dane z doświadczenia przedstawiono w tabeli. A więc pierwsze analizujemy w tabeli i nie piszę. No, niestety.
Analizujemy dane zaprezentowane w tabeli. No, czyli tak jak mówiłem. Zależność siły ciężkości F działającej na pudełko masy tego pudełka M. Tutaj macie te cośki. M F, dwieście gramów dwa N. Tego nie rozumiem, bo nie było mnie, wtedy spałem. Przekształcamy tabelę. Porządkujemy dane, ustawiamy wartość masy w kolejności rosnącej i zapisujemy dane w tych samych jednostkach. Masę w kilogramach, siłę N. Zapamiętajcie to. Nie piszemy na sprawdzianie, poczekajcie. Nie piszemy na sprawdzianie na przykład. Hmm. Hmm, może tak dajmy masa. Tu zróbmy to N. Zróbmy to N jako masę już. A siły w kilogramach. Tak. Teraz zostanę piąteczkę. A co wychodzi? Niestety wychodzi jedyneczka. Bo jeszcze źle zapisane, więc trzeba to umieć. Teraz chwilowo to będzie moim wskaźnikiem, bo fajnie się to robi. To będzie taka ściągam zdjęcie, że to na odwrót powinno być. Nie wiem, jak wy to zrozumiecie, ale po prostu zróbcie sobie tych dwóch zadanek zdjęcie. Dobra. Tam tak niewyraźnie. To po prostu potem sobie zrobicie. Po prostu możecie też notować to, co ja piszę, więc spoko. Trzecie. Dobra. Wiem, nie widać, ale trzecie. Czemu to jest tak rozmazane? Czemu tego tak nie widać? Dobra. Trzecie. Rysujemy dwie prostopadłe do siebie osie i oznaczamy je na końcach symbolami zmierzonych wielkości oraz użytych jednostek. Czyli jak robicie taką linię, to tutaj dajemy M, kilogramy, czyli masę. I tutaj dajemy, w sumie nie wiem co to. Siła, siła, bo jest N. Nie widzicie, bo jest rozmazane, ale tak jak poczekajcie, mogę wam to otworzyć. To nic nie da, ale... Okej, jest to bardzo ważne zadanie. Nie wiem, czy to mówiłem, bo mi się cięcie zrobiło.
Mm, tutaj mamy takie cośki. Nie wiem, czy widać, o to napiszę w opisie po prostu. Mm, jak nie napiszę, to trudno. Bo po prostu mi się coś popsuło. Oj, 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 bo tu jest cząsteczkowa budowa ciał, to jeszcze nie ten dział. I poczekajcie, bo muszę zapłacić za głos czata G P T. Okej. Jesteśmy. A więc zamiana jednostek. Jeśli przed nazwą jednostki stoi przedrostek, a chcemy otrzymać wynik opisany jednostką podstawową, powinniśmy pomnożyć podaną liczbę przez odpowiedni mnożnik, czyli wielokrotność liczby dziesięć przypisaną do konkretnego przedrostka. Przedrostki miar: deka, hekto, kilo, mega, giga, tera. Skrót dekada, hekto H, kilo K, mega M, giga G, tera T. I mnożnik deka dziesięć, hekto sto, kilo tysiąc, mega milion, giga miliard i tera trylion. Czy tam bilion. O, to jest ważne, bo tutaj jest teraz zadanie z tym czymś. Jest zamiana jednostek masy. Ogólnie w książce też mam to rozmazane, więc robimy. Tego nie rozumiem akurat, bo to jest ciężkie. Ale jeśli sobie to... Znaczy to jest takie z matematyki. Jeśli wam to w opisie, to może coś umiecie z tego rozczytać, to jeśli napiszecie to w komentarzu, to dam wam suba. Ok. Teraz mamy zamiana jednostek czasu i objętość. To jest bardzo podobne zadanie do tego, do tego. Ale tego mi się nie chce robić, bo to jest ciężkie i z tego. Chyba że coś może z tego przeczytać. Tu od razu macie odpowiedzi do tego. Od razu z odpowiedziami. Patrzcie. Na full bogato.
Tutaj nie ma odpowiedzi. Już jest odpowiedź. Mm, nie ma. Wiem, tutaj też nie ma, ale tam już by przybliżam. Proszę bardzo. Idziemy dalej. jeden milisekunda, tam coś takiego idzie na tyle kilometrów na godzinę. O, zero przecinek zero zero jeden. W sumie nie jestem nauczycielem, więc do widzenia. Idziemy na cząsteczkową budowę ciał. Wszystkie ciała są zbudowane z nieustannie poruszających się cząsteczek. Czekajcie, dużo tego. Dużo to ja kończę. I pamiętajcie, widzimy się codziennie o osiemnastej osiemnaście. Chyba że wcześniej będą, co jest możliwe, ale to powiem na Discordzie, na którego ogólnie wbijajcie. Link w opisie. Bye. I też pewnie wrzucę w siódmej klasie. Dobra.